Jesteśmy właśnie w okolicach Bielsko-Białej, na posiadłości, która ma prawie 2 hektary. Zobaczcie, jak ta zieleń jest zagospodarowana. Tutaj mamy wodospad prywatny, mamy oczko wodne głębokie, gdzie podczas zimą prosto tutaj z tego spa możecie wskoczyć szybciutko sobie, wykąpać się i ochłodzić po saunie. Tam mamy domek biesiadny, w którym jest grill. Ten domek ma 160 metrów, więc tam jest, on wygląda trochę jak kawiarenka, więc jeżeli miałbyś dużą ilość gości, możesz sobie zaprosić, sobie usmażyć, ugrillować. Ja natomiast jestem tutaj na zaproszenie Przemka. Przemek zajmuje się sprzedażą tej nieruchomości i pokazujemy ją od różnych stron. Co ciekawe, to jest serce tego domu. Ten dom ma prawie 500 metrów kwadratowych. Tam mamy taką altankę, gdzie można robić jogę, gdzie można robić medytację. Obok mamy jeszcze jeden domek przykryty strzechą, który jest takim domkiem letnim. Tam mamy jeszcze jeden domek, który jest tak przygotowany, żeby był elementem technicznym do basenu, który może powstać w tym miejscu, że właściciel go jeszcze nie wybudował, ale chciał go zrobić. Więc jeżeli Wy macie jakąś nieruchomość na sprzedaż albo chcielibyście coś pokazać, jakąś historię domu, nieruchomości, Waszej firmy czy Was, to dajcie znać w komentarzu i obserwujcie po więcej.